Prace konserwatorskie rozpoczęły się od konserwacji organów. Organy XVII-wieczne. Tutaj niektórzy mówią, to jeszcze Bach nie grał, nie komponował, a w Złotym Potoku już były organy. To właśnie od tego zaczęło się. Cały koszt konserwacji organów pochodził z parafii. Nie było żadnego dofinansowania. Odrestaurowanie tych organów przyczyniło się do tego, że mieliśmy punkty u ministra i mogliśmy starać się o dofinansowanie, bo już jakiś wkład parafii był. Rozpoczęliśmy od perełki tutaj Złotopotockiego kościoła, od kaplicy Koniecpolskich, czyli kaplicy Matki Bożej. Za zezwoleniem pana ministra odkryliśmy pod tynkiem stare XVII-wieczne polichromie. Kaplica z boku, boczna, to kaplica Krasińskich. W kaplicy Krasińskich w krypcie znajdują się trumny dziedziców tutaj złotopotockich, ale przede wszystkim taką atrakcją jest trumna i szczątki córki hrabiego Zygmunta Krasińskiego, Elżbiety Krasińskiej. Piękny, wspaniały kościół, wystrój w stylu manierystycznym. Prezbiterium ma początki gotyckie. Wewnątrz może nie widać tak dokładnie, że jest to gotyk, poza jednym wyjątkiem, poza portalem i drzwiami, które prowadzą do starej zakrystii. To jest portal gotycki. Reszta właśnie już barok, manieryzm.
Ołtarz główny pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Parafia jest Narodzenia świętego Jana Chrzciciela, więc znajduje się też również element Narodzenia świętego Jana Chrzciciela, który był skrzętnie kiedyś ukrywany pod inicjałami. Może dlatego nie był czytelny, bo dość małej wielkości obraz Narodzenia świętego Jana Chrzciciela, który znajduje się w zwieńczeniu ołtarza po lewej stronie. Po prawej stronie jest dalsza historia świętego Jana Chrzciciela. Młody Jan Chrzciciel na pustyni rozmawia ze zwierzętami. Obrazy, które zostały znalezione na strychu i wróciły do pierwotnego ołtarza, pierwotnego wyglądu tego ołtarza, to jest Salome, król Herod. Salome trzyma głowę świętego Jana Chrzciciela na misie. Matka Herodiada z tyłu, król Herod na tronie. Zjeżdżając troszeczkę niżej, jest loch. Widać kraty w oknie i tam Jan Chrzciciel leży ze ściętą głową, trzymając skrzętnie laskę, na której jest szarfa z napisem Ecce Agnus Dei, oto baranek Boży. Taką samą laskę z szarfą trzyma święty Jan Chrzciciel tutaj na ołtarzu chrztu Pana Jezusa. I to jest całość historii Jana Chrzciciela. Od narodzenia, poprzez pustynię, poprzez chrzest i ścięcie świętego Jana Chrzciciela. Ministerstwo Kultury Narodowej dofinansowywuje nam wszystkie prace konserwatorskie w naszym kościele. Ministerstwo finansuje ponad 70%, resztę koszta własne i na ten wdowi grosz zawsze można liczyć. Parafianie są hojni, jak widzą, że coś się robi, więc jest tutaj na pewno ogromna pomoc. Te rzeczy, które są dobre, są trudne w wykonaniu i musimy sobie ciągle pomagać. Ciągle pomagać, bo jeden drugiemu powinniśmy jego jarzma nosić, prawda? Wtedy wszystko można pokonać.